Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale serowar.pl. Nazywam się Jakub Krężel i dzisiaj pokażę Tobie, jak zrobić domowy jogurt. Jogurt to napój, który pochodzi z ciepłych krajów Azji, a do Europy przywędrował prawdopodobnie przez Bałkany, Bułgarię i Turcję. To tam z mleka, które było długo gotowane i odparowała z niego woda, za pomocą bakterii ciepłolubnych, czyli termofilnych, wytwarzano kwaśne mleko. To właśnie nasz jogurt. Jogurt często rozcieńczano z wodą i schłodzony podawano jako orzeźwiający, bardzo zdrowy napój. Do produkcji jogurtu potrzebne nam jest oczywiście przede wszystkim mleko oraz kultury startowe, czyli te bakterie, które będą pracowały w mleku. Do produkcji jogurtu używamy mleka zawsze pasteryzowanego. Należy o tym pamiętać. Jeśli mamy mleko surowe, prosto od krowy, takie mleko należy przegotować po to, żeby pozbawić go bakterii zawartych naturalnie w takim mleku. Można albo zagotować do 90 stopni, odczekać około 10 minut i schłodzić, albo jeśli chcemy troszeczkę delikatnie potraktować to mleko, możemy podgrzać je do 75 stopni, utrzymać tą temperaturę przez pół godzinki i dopiero wtedy schłodzić do 40 stopni i dodać kultury startowe. Ok, no to do dzieła. Słuchajcie, ja jogurt robię w najprostszy sposób. Po prostu otwieram sobie nową butelkę mleka, świeżą i dodaję kultury startowe. Opakowanie kultur startowych, takie nasze dostępne w sklepie serowar.pl, starcza na 100 litrów mleka. To jest 10-gramowe opakowanie. W praktyce na 1 litr mleka potrzebna nam jest 1/10 grama. W praktyce jest to po prostu szczypta. Więc ja daję na oko, zobaczcie, szczyptę kultury startowej. Zdecydowanie wystarczy. To jest kultura podstawowa do produkcji jogurtu, zawierająca dwa szczepy termofilne. Natomiast dodaję też zazwyczaj kulturę probiotyczną, Lactobacillus rhamnosus. To jest kultura probiotyczna, która wzbogaca wartości odżywcze, wartości zdrowotne naszego jogurtu. Również ją dodamy. Ok. I teraz po prostu zamykam butelkę, zakręcam i dokładnie mieszam, żeby ten proszek, ten liofilizat nam się fajnie rozmieszał. Tutaj już mamy przygotowane dwie jogurtownice. Jedna ma litrowy duży pojemnik, druga ma 6 mniejszych pojemniczków. Sumarycznie też jest to 1 litr. Mleko mam zimne, ale możemy też dodawać do ciepłego mleka. I teraz tak. Wyjmuję sobie słoiczki.
No. I zaraz będę po prostu do nich rozlewał. Często spotykam się z pytaniem, jaka jogurtownica jest lepsza, czy taka z małymi pojemniczkami, czy taka z jednym dużym. Powiem tak, te pojemniczki są bardzo fajne, ja bardzo często korzystam właśnie z tych pojemniczków. Taka jedna porcja jogurtu doskonale starcza na jeden raz, pojemniczki można myć w zmywarce. Natomiast te jogurtownice litrowe są nieco tańsze, fajnie się sprawdzają, jeśli na przykład zrobimy litrowy pojemnik jogurtu i chcielibyśmy blenderem sobie zmieszać to z jakimiś owocami czy z orzechami. Wtedy możemy faktycznie robić taką większą porcję na raz. Zaraz Wam też pokażę, jak to się obsługuje z tą jogurtownicą, a teraz naleję do pojemniczków. Ustawię tak, żebyście widzieli. No. I łącznie mamy rozlany litr jogurtu, znaczy mleka zaszczepionego bakteriami i z tego dopiero nam wyjdzie jogurt. Ok. Pojemniczki zakręcamy. Jeden, drugi. A dlaczego taki jogurt domowy jest lepszy od jogurtu ze sklepu? Przede wszystkim dlatego, że jest świeży. A przez to, że jest świeży, ma bardzo dużo aktywnych, żywych, pełnych witalności komórek bakteryjnych, czyli tych właśnie bakterii, które nam są potrzebne i które są zdrowe. No, jogurt taki kupowany w sklepie, który leży na półce w chłodziarce dość długo, ma te bakterie po prostu już osłabione. Dlatego taki świeży jogurt jest znacznie lepszy i ma lepsze wartości odżywcze. Tutaj mamy już gotowe. A teraz zrobimy tej drugiej. I znowu robimy tak samo. Mleko prosto ze sklepu. Dodajemy podstawową kulturę jogurtową. W naszym sklepie jest to YO122. O, trochę nawet mi się za dużo sypnęło, ale to naprawdę nie szkodzi. To wszystko można robić na oko. I dodajemy kulturę probiotyczną, żeby nasz jogurt był zdrowszy. Zakręcamy.
I dokładnie mieszamy. Słuchajcie, te jogurtownice, które my mamy w sprzedaży w sklepie serowar.pl, to są dobre jogurtownice włoskie marki Ariete. Warto nieraz kupić lepszy sprzęt, nie jakaś tam najtańsza, w której nie wiadomo jakie są temperatury, jak działają termostaty. To są naprawdę dobre jogurtownice, mamy je w sprzedaży od wielu, wielu lat. Ja nie pamiętam osobiście, żeby się na nie kiedykolwiek trafiła jakakolwiek reklamacja. Jogurty też można robić na przykład w piekarniku. Jeśli ustawimy piekarnik na około 45 stopni i włożymy takie mleko zaprawione bakteriami do piekarnika, to też ten jogurt oczywiście powstanie. Niektórzy polecają robić jogurty na przykład w garnku przykrytym kocem. Ja tutaj tego nie polecam. Zazwyczaj temperatura spada, a jeśli temperatura spada, to ten jogurt wychodzi taki glutowaty, śluzowaty, ciągnący się. Musimy pamiętać, żeby jogurt wyszedł dobrze, temperatura zawsze musi oscylować w granicach od 40 do nawet 45 stopni. Jeśli troszeczkę będzie nawet więcej, nic się nie stanie, a ten jogurt wyjdzie na pewno dobry. Ok, przelewamy. Zamykamy. <clears throat> Wkładamy do jogurtownicy. Przykrywamy. No i trzeba je oczywiście włączyć do prądu. Raz i dwa. Ta jogurtownica po włączeniu do prądu od razu się nam załącza, natomiast w tej jogurtownicy należy włączyć przycisk. Tutaj mamy też taki wykres, który pokazuje, jak w czasie się jogurt robi. Niektórzy na przykład wolą taki bardzo mocno sfermentowany, on później nawet zaczyna się z niego wydzielać serwatka powyżej 12 godzin. Niektórzy klienci, no wiem, że jogurt nawet przez około 24 godziny fermentują. Kojarzę, że na jakiejś diecie potrzebna jest taka mocna fermentacja. Dobra, jogurty mamy przygotowane. Teraz wystarczy odczekać. No, w przypadku zimnego mleka myślę, że około 12 godzin. Jeśli byśmy mieli ciepłe mleko, no to wtedy ten czas jest troszeczkę krótszy, czyli około 8 do 9 godzin. Ok, słuchajcie, minęło już kilka godzin. Teraz pokażę Wam, jak taki jogurt wygląda.
On w tym momencie jest jeszcze taki troszeczkę płynny. Zobaczcie sami. I teraz wiele osób się martwi, ojej, wyszedł mi taki płynny, taki nie udał się, byle jaki ten jogurt. I to jest błąd, ponieważ tak samo jak na przykład masło w temperaturze pokojowej jest miękkie, tak samo w tym momencie jeszcze jogurt jest troszeczkę płynny. I kluczowym teraz procesem technologicznym jest jego włożenie do lodówki, gdzie po prostu nam zgęstnieje. Także wyjmujemy te wszystkie słoiczki i zaraz będziemy wkładać go do lodówki. I raz, dwa, trzy, sześć i siedem. I wyjmujemy po kilku godzinach. Ok, słuchajcie, jogurt jest gotowy. Zobaczymy teraz, jaka jest jego konsystencja. Zobaczcie. Jogurt jest gęsty. To jest jogurt, pamiętacie, z mleka sklepowego. Nie wylewa się. Jest pyszny. Bardzo stabilny. W lodówce ten tłuszcz się częściowo skrystalizował, białka napęczniały, on się zrobił taki jednolity, kremowy i zwięzły. Zobaczcie, jaki fajny wyszedł. Zobaczymy jeszcze drugi. Patrzcie, jaki gęsty. Tu jest troszeczkę serwatki. Widzicie? To nic złego, że ta serwatka się wydzieliła. Patrzcie, jaki gęsty i smaczny jogurt. Podsumowując, domowy jogurt jest zawsze najzdrowszy i najsmaczniejszy. Potrzebne do jego wykonania nam są kultura startowa YO122, dostępna w naszym sklepie serowar.pl. Tu są dwie bakterie, dwa szczepy. Streptococcus thermophilus i Lactobacillus bulgaricus. To są podstawowe bakterie termofilne do produkcji jogurtu. Warto też dodać bakterie probiotyczne, na przykład takie LCR, Lactobacillus rhamnosus. Te bakterie pomagają na biegunki, na zaparcia, są doskonałe też w okresie jesienno-zimowym, wspierają nasz układ oddechowy, zapobiegają jego zakażeniom. Przydatne są też dla osób zestresowanych, odczuwających ciągły niepokój, pomagają się zrelaksować i troszkę odsapnąć. Jogurtownice będą gwarantowały, że ten jogurt wyjdzie doskonały, smaczny i zdrowy. Zapraszam na mój kanał serowar.pl na YouTube. Tam znajdziesz również inne filmy o produkcji domowego sera, o produkcji innych przetworów mleczarskich i zapraszam do sklepu serowar.pl. Do zobaczenia.